Wróciłam właśnie do domu i zastanawiam się, co mam ze sobą robić. Bo wiecie co? Mam do ogarnięcia tyle rzeczy, że aż mi się nawet nie chce o tym myśleć i najchętniej to bym się położyła i bym nic nie robiła. No i tak myślę, bo mogłabym się uczyć na jutro, ale mogłabym się też nie uczyć i nic nie robić i włączyć sobie serial. W ogóle zaczęłam oglądać ten serial w garniturach, nie wiem, czy słyszeliście, ale on jest tak super, tak się po prostu wkręciłam. Ale chyba zacznę ogarniać coś, nie wiem, jakoś próbować, bo będę pisała konkurs o Senacie. Moja wiedza o Senacie... Muszę ją zdobyć jakoś. Jeśli się już zgłosiłam, no to wypadałoby, żebym coś faktycznie tam napisała i nie zrobiła z siebie idiotki. Tylko żeby, wiecie, żeby tam błysnąć jakąś wiedzą, nie? Będzie super zabawa, naprawdę, już nie mogę doczekać. Na razie moje biurko nam się nie nadaje do nauki, bo jest mega porządek, ale weszłam do domu, byłam na angielskim, przeżyłam dzisiaj nawet szkołę. Czy wy widzicie tą wieżę, która się tutaj tworzy? Trochę się rozwaliła, konstrukcja była bardziej imponująca wcześniej. Trochę się te ubrania rozwaliły, ale pracuję nad tym, żeby była jeszcze <laughs> większa chyba, bo nie zanosi się na to, żebym ja to ubranie schowała w końcu do szafy. Wypadałoby. I tak, jutro mam w ogóle 2 godziny biologii. Czajcie mi 2 godziny biologii. Ja jestem... Co? Ale chociaż odwołali mi WF z rana, to po prostu lepiej być nie mogło. Tu zaczęłam sobie pisać jakaś ustawa 5 stycznia 2011 rok, kodeks wyborczy. I ja muszę w ogóle tą całą ustawę przeczytać. Ona ma chyba 100 stron, około 90 ileś. Także dzisiaj, to jest moje zadanie na dzisiaj, przeczytać całą ustawę jakąś. Jest wywar z Igi Świątek, będzie dobrze. W tamtym vlogu wam narzekałam, że nie mam mojego wywaru z Igi Świątek, tylko jest jakiś daremny z piłkarzami, dalej tam stoi fu. <laughs> Także mam teraz wywar z Igi Świątek i ja już mogę się uczyć. Cześć widzowie, przyszliśmy oglądać nasze pierwsze mieszkanie i my rozważamy zakup i <laughs> wyglądamy totalnie jak potencjalni kupcy.
Hejka! Mhm. Wcale nie
Ja myślę, że jak ktoś nas widzi, to od razu myśli, że my rozważamy zakup mieszkania za ileś milionów, nie?
Wcale nie jak złodzieje.
Nie. A ten pies to nie, ja chciałam go pogłaskać, ja nie chciałam go wziąć w przeżywaniu.
<laughs>
To mój nowy sąsiad będzie.
Hej vlog! Na Do Think Twice! Czekaj, musimy lepszy scenariusz. Te panie się załatwią. Super. Mam całą torbę ubrań do mierzenia, także zabieram się za to, bo będzie dużo roboty. Wróciłam właśnie do domu i czytam gazetę. <laughs> Moja pani od angielskiego dodatkowego kupuje mi gazetę, bo próbuję, chyba chcę, żebym była mądra, <laughs> a ja próbuję czytać i udaję, że wiem, o co chodzi. Muszę przeczytać jeszcze tą poprzednią, bo jeszcze jej nie skończyłam i dzisiaj dostałam kolejną, także muszę, wiecie, nadrobić, ale widzicie, może jest tam jeszcze jakaś szansa, może coś ze mnie będzie. <laughs> Przypomniałam sobie, że jak byłam na zakupach kilka dni temu, byłam i w poniedziałek, i we wtorek, to kupiłam kilka rzeczy i w ogóle Wam nie pokazałam. Zapomniałam totalnie, zrobiłam haulu, a i nic, a przydałoby się zrobić jakiś wiosenny haul, także lecimy, bo muszę nadrobić, dlatego że Wam nie pokazałam. Nie wiem, co ze mnie za influ, <laughs> ale już się naprawiam i pokażę Wam. Mam to wszystko porozwalane po całym pokoju. Już Was gdzieś tutaj, nie wiem, postawię i robimy haul. Więc zaczynamy. <laughs> Zaczynamy od okularów. Ja <laughs> tego nie skomentuję, nie wiem, jaką wizję miałam, ale mi się po prostu takie okulary tak strasznie podobają, w ogóle z takim jakby w takim wzór, o! No po prostu mi się strasznie podobają i ten kształt, i w ogóle naoglądałam się za bardzo Pinteresta i jakichś ładnych outfitów i stwierdziłam, że przecież to są super okulary. Czy wyglądam w nich super? Wyglądam jakby mi czegoś brakowało, <laughs> ale są fajne. Ja to jakoś ogarnę. Będą wyglądać, tak, wierzę w siebie. Takie zwykłe, najzwyklejsze po prostu niebieskie, krótkie spodenki, bo będę oczywiście potrzebowała takich na lato i kosztowały tylko 55 zł i są z H&M-u jak coś. I wzięłam sobie rozmiar 36, żeby były takie luźniejsze, bo to chyba był jakiś taki krój, taki nie za fajny i ja wolę jednak, jak krótkie spodenki są takie luźne, a nie skinny wannabe.
W sensie, że wiecie, takie skinny jeans wannabe. O to chodziło, nie że skinny wannabe, tylko skinny jeans wannabe. Kolejne krótkie spodenki, czuję się trochę w nich jak taki mały chłopiec, tak szczerze, bo one są takie, no śmieszne są i są takie dłuższe. Ja nigdy nie przepadałam za takimi dłuższymi i mają bardzo ładny kolor jeansu i mi się jakoś spodobały. Stwierdziłam, że takie jedne dłuższe mogę mieć, chociaż ja nie jestem jakoś wielką fanką takich dłuższych, ale wiem, że one fajnie wyglądają do niektórych outfitów i to się fajnie ogarnie, będą bardzo ładnie wyglądać do tych moich specjali, o ile tak się wymawia nazwę tych butów, tych takich różowych z Adidasa. I myślę, że do jakiegoś topiku czy coś to będzie bardzo ładnie wyglądało, także wiecie, ja mam tutaj swoje wizje. W Bershce kupiłam jeszcze taki topik. Moja mama się śmieje ze wszystkich ubrań tego typu i mówi, że to wygląda to jak piżama. W sensie, bo były też na przykład różowe z czarną kokardką, w sensie taką koronką czy coś i jakieś takie spódniczki w tym stylu i tak dalej, to moja mama uważa, że to wszystko wygląda jak piżamę. Ale ten jest bardzo słodki i ma właśnie taką kokardkę, bardzo fajny też. Wszystko jest fajne, skoro to kupiłam, tak to musiało mi się raczej podobać. Aż takiej dwubiegunowości nie mam, żeby kupować rzeczy, które mi się nie podobają. I spódniczka też z taką kokardką, bo ja uwielbiam kokardki i to jest moja obsesja, naprawdę. I jest przepiękna, taka piękna w kwiatuszki i ona kosztowała stówkę. Jak coś ten top, nie wiem, jakby ktoś był ciekawy, to 5 dyszek kosztował, wzięłam sobie rozmiar S. Tej spódniczki wzięłam sobie rozmiar XS. I w H&M kupiłam jeszcze dwie sukienki, bo kocham sukienki. Naprawdę kocham sukienki, kocham lato za lato, wiosnę, kocham po prostu te dwie pory roku za sukienki. Ja w ogóle uwielbiam spódniczki, sukienki i tak dalej, ale te sukienki są takie śliczne. Mam identyczną sukienkę, tylko granatową. I ona jest mega wygodna. I ta się różni, bo ma tutaj takie jakby kokardki. Wiecie, żeby sobie to tak fajnie zawiązać, ale ma taki piękny kolor, taka baby blue. W tamtym roku kupiłam taką samą, tylko z regulowanymi ramionczkami i była granatowa. A to kupiłam w ogóle ta granatowa, jak coś jeszcze jest i chyba jest w ogóle na jakiejś promce. Z tego co kojarzę, o ile dobrze zapamiętałam, bo mi się chyba właśnie rzuciła w oczy, właśnie to była chyba taka sama, którą ja mam. Ta jest właśnie z nowej kolekcji, także zrobili po prostu w tym roku dokładnie to samo, tylko z takimi właśnie kokardkami, co jest przeurocze. I ma przepiękny, przepiękny kolor. Jest taka troszeczkę dłuższa, no na lato jest prześliczna. I ostatnia rzecz to też sukienka, tylko taka długa. W ogóle teraz widziałam, że Ola taką samą sobie kupiła, także będzie miał matching. I patrzcie, jaka ona jest śliczna, ma taki prążkowany materiał. Zobaczcie, no ona jest przepiękna, ona jest naprawdę przecudna. I tak ładnie leży i w ogóle trochę jest luźniejsza, bo musiałam wziąć większy rozmiar, dlatego że tutaj jakoś się tak dziwnie wbijała. Jak wzięłam sobie XS, więc wzięłam sobie rozmiar większy, także to Wam trochę nie pomogę z rozmiarami. Tutaj jak coś mam rozmiar XS, a tutaj właśnie z rozmiarem Wam tak średnio pomogę, bo to jest po prostu jakby Indywidualna kwestia u mnie, że mi się tutaj tak nie za ładnie. I ona kosztowała 69. Sukienka idealna na lato, taka dłuższa i to jest sukienka, która krzyczy lato. Więc takie rzeczy sobie kupiłam, bo ja się już szykuję na lato właśnie, bo wiosna, no niby teraz jest wiosna, ale ta wiosna jest zimna. Ja dzisiaj wyszłam w trenczu, poszłam, miałam te body na sobie, założyłam sobie trencz i myślałam, że zamarznę, więc ja powinnam sobie przestać wkręcać, że jest ciepło, bo jest strasznie zimno i wracam do domu i mnie po prostu aż telepie, bo mi jest tak zimno strasznie, a ja się ubieram, jakby że było lato. A i kupiłam w ogóle jeszcze perfumy takie z Zary i one w ogóle tak ładnie pachną, ja tam z 30 minut stałam i wybierałam perfumy, bo gdzieś się naoglądałam na TikToku, że perfumy z Zary są spoko, ale są takie słodziutkie, bardzo ładne i zastanawiałam się między tymi, a były też jakieś brzoskwiniowe, czyli takie fajne na lato właśnie, ale wybrałam te, przez kilka godzin się naprawdę ten zapach ładnie utrzymuje i no pachną przepięknie, jak coś to Zara Evenings Flowers, także fajne. Czy oczywiście zapomniałam znowu <laughs> nagrać zakończenia? Jasne, że tak. Także chciałabym teraz Wam pięknie, ładnie podziękować za oglądanie i widzimy się niedługo. Nie wiem, czy tak niedługo, bo ja trochę nie wyrabiam z życiem, tak szczerze mówiąc, i nie mam kiedy za bardzo nagrywać. Ale dziękuję Wam bardzo za oglądanie i coś jakoś na dniach, tygodniach może wrzucę.